Chodź, Flop!
Już idę, Bing.
Koko!
Witaj, Bing!
Cześć, Charlie!
Cześć wszystkim!
Cześć, Pando! Sula!
Witaj, Bing!
Ostrożnie, maluchy!
Oj!
Nic ci nie jest?
Nie!
Na szczęście.
Bing.
Dryg. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing bawi się dziś z przyjaciółmi.
Wypiłem soczek.
Skończyłam.
Ja też.
Śmiesznie pogwizdywaliście, pijąc przez słomki.
A Pola umie gwizdać bez słomki.
Jak to się robi, Polu?
O, najpierw trzeba złożyć razem usta. Potem nabrać powietrza. I delikatnie je wydmuchać. Próbujcie. Usta w ciup, oddech i dmuchamy.
Ale to trudne.
Zgadza się, trzeba bardzo dużo ćwiczyć.
Ty też tak potrafisz?
Potrafię, Bing, ale nie tak ładnie jak Pola. Ona ma do tego dryg.
Co to znaczy?
Dryg to innymi słowy talent.
Pola ma dryg do gwizdania.
Flop ma dryg do gry na sansuli.
A ja mam do czegoś dryg?
Jasne, każdy ma jakiś talent. Trzeba go odkryć.
Ja odkryłam. Mam talent do grania na swoim nosie.
<laughs> Ja też tak chcę.
Ja! Chyba nie mamy drygu do grania na nosie, Pando.
To dlatego, że nie macie trąby.
Ja też mam talent. Potrafię to. Patrzcie.
O, Pando!
O!
Też tak spróbuję.
Ja też.
Ruszajcie szybko nogami. Dookoła siebie. Szybciej. Musicie się okręcać.
To bardzo trudne. Jak ty to robisz, że tak dobrze ci idzie, pando?
Po prostu mam dryg.
Ja też chcę mieć dryg.
Na pewno go masz.
Gdzie? Jakoś go dotąd nie zauważyłem.
Musisz próbować robić różne nowe rzeczy.
O, już wiem. Co powiecie na to?
O, widzisz, Bing? Masz talent do stania na jednej nodze.
<laughs> Patrzcie na mój dryg.
Ja mam taki sam dryg.
Ja też.
O tak, no to patrzcie, mam jeszcze jeden.
O, bardzo ładnie.
<laughs> Pięknie. Masz wyraźny talent do grania na kolanach.
Też mam do tego talent. Patrzcie.
Wszyscy macie talent do gry na kolanach.
O, chciałem zrobić coś wyjątkowego.
A.
Już wiem, a tak umiecie?
Ho, ho, widzę, Bing, że masz talent do biblowania.
Witaj, pando.
O, <laughs> witajcie.
Wszyscy potrafią biblować.
Tak, i to mnie martwi.
Och, cierpliwości. Coś znajdziesz.
O, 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 już wiem, patrzcie!
Ho, ho. Świetnie. Masz talent do fikania koziołków.
Widzieliście, jak fikałem koziołki?
Ja też potrafię fikać koziołki.
Ja też. <laughs>
No dobrze, ale ja fikam specjalne super koziołki. Patrzcie!
Ostrożnie.
Au!
Uważaj, pando.
O, nic ci nie jest?
Ojej, Bing.
Przepraszam, Bing, nie zauważyłem twojego ucha.
O, biedny Bing.
O, no już, już. To musiało cię zaboleć.
Pando na mnie wpadł.
Zrobił to niechcący.
Nie wiedziałem, że tam są twoje uszy.
Spokojnie, pando. Zrobiłeś to przecież niechcący. Nic ci nie jest, Bing?
Hmm, zobaczmy.
Co to był za dźwięk?
Jaki dźwięk?
Jakby kliknięcie.
Ale co? To?
Tak, to!
Tak, to! <laughs>
<laughs> Też tak spróbuję.
Mm. Ja tak nie potrafię.
Ja spróbuję. A, jak ty to robisz?
O tak.
Bing, to niespotykane.
<laughs> Może mam do tego dryg.
Tak, niewątpliwie masz. O to chodziło, króliczku.
Cześć! Każdy miał do czegoś dryg, tylko ja nie mogłem niczego znaleźć. Chociaż próbowałem wielu rzeczy. Nagle pando w zabawie przygniótł mi ucho. Oho, to mnie zabolało, ale właśnie dzięki temu znalazłem swój talent. Okazało się, że moje uszy śmiesznie klikają. O tak! Każdy ma w sobie jakiś talent, nawet jeśli o tym nie wie. Trzeba poszukać cierpliwie, aż się go znajdzie.
Talent to wielka rzecz, Bing.
Powodzenia! <laughs> Chodź, Flop!
Już idę, Bing.
Koko!
Witaj, Bing!
Cześć, Charlie!
Cześć wszystkim!
Cześć, Pando! Sula!
Witaj, Bing!
<laughs>
<laughs>
Ostrożnie, maluchy!
Oj!
Nic ci nie jest?
Nie!
Na szczęście. <laughs>
Bing. Coś dla Suli. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing robi dziś coś dla Suli.
O, Flop! Listy! Zobacz!
Mmm, ten jest dla ciebie.
Dla mnie? Powiedz od kogo?
Otwórz go, to się dowiesz.
To kartka od Suli.
Zgadza się. Napisała całuski dla Binga.
Ale śliczna. Chcę zrobić coś dla Suli.
Pewnie. To będzie bardzo miłe podziękowanie.
Chodźmy.
Czego będziesz potrzebował?
Eee, ładnej kartki. Różowej. Sula lubi ten kolor. Eee, i kredki. O, i coś do ozdoby.
Przyda ci się klej, by wszystko połączyć. Hop.
O. Hmm. Kredki.
Hmm. Co to będzie, Bing?
Ym, ja. E, e, Yy, I sula. Yy, I magiczna różdżka dla Suli. Ona lubi wróżki. Gotowe.
Mmm, bardzo ładna różdżka. Sula będzie zachwycona. Co teraz?
O, sreberka. Sula uwielbia sreberka i zawsze ozdabia nimi swoje rysunki.
To dobry pomysł. Oto klej.
<laughs> I sreberka. Top, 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 top. Top, top, top. Ładnie. Spodoba się Suli.
Na pewno. Mamy już rysunek i sreberka. Co dalej?
Yy, yy, yy. O, makaron. Sula uwielbia makaron.
<laughs> To prawda. Weźmiemy makaron motylki czy makaron sprężynki.
Motylki. Sula lubi je najbardziej. Dziękuję, Flop. Top, top. Więcej kleju.
Wystarczy, Bing. Nie potrzeba wyciskać aż tak dużo.
Gotowe.
Ostrożnie, klej jest mokry.
O, wszystko mi ścieka.
Połóż kartkę płasko, dopóki klej nie wyschnie. Proszę, popraw.
Wtedy makaron już nie spadnie?
Nie, sprawdź.
Top, top. Zostań, makaroniku. Sula będzie szczęśliwa.
Może coś jeszcze? O, czy Sula lubi pióra?
Tak, pióra. Na przykład to kacze żółte.
Proszę, żółte pióro.
Więcej kleju. Piórko dla mnie. Piórko dla Suli. Piórko, piórko, piórko. Mam. Gotowe.
Bardzo ładny obrazek, Bing. Jest dokończony?
Tak, możemy go zanieść Suli?
Klej już wysechł? Tak, jest suchy. Chodźmy.
<coughs> Zaczekaj chwilę, Flop. Zapomniałem przykleić ozdoby na różdżce Suli.
Rzeczywiście. To będzie ładnie wyglądało. Poszukajmy czegoś.
O, <laughs> o, wezmę to. Ten kamyczek na pewno spodoba się Suli. O,
Mm.
Skończył się klej, Flop.
O, weźmiemy drugi. Proszę.
O, pełna butelka. Dziękuję, Flop. O, Nie mogę go wycisnąć.
Mam ci pomóc?
Nie, poradzę sobie sam. O, o, o nie!
O.
Klej pobrudził cały rysunek.
Hop. Ojej, niestety to prawda.
O, Flop! Wygląda okropnie.
Hmm, nie powiedziałbym, że okropnie. Raczej kleiście.
Mm, no.
<laughs> Kiedy za mocno ściska się tubkę, czasami tak się dzieje, to nic wielkiego.
Sula nie będzie zachwycona.
Ten rysunek trzeba po prostu dokończyć. Czy jest jeszcze coś, co Sula lubi? Moglibyśmy tu przykleić.
Mhm. Sula uwielbia brokat.
Świetnie! Posypmy klej brokatem.
Dobrze. Oto brokat.
Ostrożnie, Bing.
U! U! Ale lśni!
Gotowe?
Gotowe.
Aha.
Spójrz, Flop.
Och, jest piękny. Na pewno spodoba się Suli. O to chodziło, króliczku.
<laughs> Zanieśmy go Suli.
Chodźmy.
Cześć! Dostałem od Suli kartkę, więc zrobiłem dla niej rysunek. Przykleiłem do niego sreberka, makaron, ozdoby i piórka. Sula lubi te wszystkie rzeczy, ale wylał mi się klej. Wyglądało to okropnie i posmutniałem. Ale potem posypałem klej kolorowym brokatem i rysunek znowu wyglądał wspaniale. Jeśli nie podoba ci się twoja praca, to znaczy, że trzeba ją dokończyć.
Zdobione rysunki to wielka rzecz, Bing.
Jest prześliczny.
<laughs> Chodź, Flop!
Już idę, Bing.
Koko!
Witaj, Bing!
Cześć, Charlie!
Cześć wszystkim!
Cześć, Pando! <laughs> Sula!
Witaj, Bing!
Ostrożnie, maluchy!
Oj!
Nic ci nie jest?
Nie! Na szczęście.
Bing. Przebieranki. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing będzie dzisiaj królem.
Daka, daka, do, do, daka, daka, do, do,
Do, do, do, do, do, do.
Trochę wyżej, Bing. O tak. <laughs> Daka, daka, do, do, daka, daka, do, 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 do,
do,
Do, do,
do, do, do.
O!
Co tam jest?
Różne kostiumy.
Uwielbiam się przebierać.
Ja też. Au!
O, Bing!
O.
Nic wam nie jest?
<laughs> Nie.
Nie.
<laughs> Jest jedna skrzynia, a was dwoje. Co tu zrobić?
Bing będzie drugi, ja pierwsza.
Dobrze, niech ci będzie, Koko. O.
Jestem księżniczką. Księżniczka Kokolina. Ty możesz być królem, Bing. <laughs>
Dobrze, teraz ja. Zbroja!
Pasuje. A ja będę garderobianym.
Teraz ja. Biżuterię dla księżniczki Kokoliny.
O, jak pięknie lśni.
Hmm, lśniąca biżuteria.
Tak.
Dla pięknej księżniczki. Twoja kolej, królu Bing.
Pas superbohatera!
Już.
Pas superbohatera?
Tak.
Miałeś być przecież królem.
Ja! Jestem super królem!
O, Bing! O, moja torebka! Kiedyś nosiłam ją niemal bez przerwy. Bing, twoja kolej.
Hmm.
O, pomóż mi go założyć, Flop.
Ogon? Królowie nie noszą ogonów.
Jestem Bing, król lew! Władca wszystkich zwierząt! <laughs> Bing, król lew!
<laughs> Dobrze, teraz ja. Hmm, nie.
O! Wiu!
Czarodziejska różdżka? Do czego ci ona?
Jestem Bing, super magiczny król lew!
Nie ma czegoś takiego jak supermagiczny król lew. A tak w ogóle, szczerze mówiąc, to żaden z ciebie król.
O!
Spójrz, nawet nie masz na głowie królewskiej korony.
A właśnie, że mam.
Hmm.
Gdzie ona jest? <laughs> Mówiłem?
Hmm.
Super magiczny król lew Bing! Bum, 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 bum.
O nie, to korona księżniczki.
O!
O!
Zabieram ją.
Koko, to moja korona!
Ale ja jestem księżniczką Kokoliną.
Odbieranie korony królowi jest mało wytworne.
Ach!
Przecież to ja ją znalazłem, Koko!
Wyrywanie korony nie przystoi królowi, Bing.
O.
Korona jest jedna, a was dwoje. Co tu zrobić?
Gili, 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 gili.
Koko!
Oddawaj, to moje!
Ech, to moje!
Hej, hej, ostrożnie!
Oddawaj! Tak nie można! O!
O!
O nie! Moja korona!
Ojej!
To przez ciebie!
Och, wielka szkoda. Miała takie ładne ozdoby.
Nie wiedziałem, że korony pękają.
Mm, nawet korony nie lubią, jeśli się o nie walczy.
O. Napraw ją, proszę, Flop.
Hmm, to raczej niemożliwe.
O, no i nie mamy żadnej korony.
O. I co teraz?
No cóż, jest was dwoje, a ozdób wiele. Pomyślmy chwilę. Pożycz mi magiczną różdżkę, królu Bing.
Proszę.
Posmaruj te miejsca klejem. Mhm, mhm. Świetnie.
Co to będzie, Flop?
Ozdoby tutaj, tu i tu. Księżniczko Kokolino. Twoja kolej, królu.
Hmm? Hmm? Hmm.
To nie jest korona.
Zgadza się. Jeszcze nie. Trzymajcie karton.
Już?
O. O!
O!
Ża, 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 ża.
O!
U!
Pozwólcie.
O!
Proszę.
Mam koronę!
Ja też! Jestem teraz prawdziwą księżniczką!
Nadworny garderobiany woła do siebie księżniczkę. Uklęknij, proszę. Ogłaszam cię księżniczką Kokoliną.
Jestem zaszczycona!
Teraz ja!
<laughs> Dobrze, już dobrze. Przyklęknij. A ciebie ogłaszam supermagicznym królem lwem.
Dziękuję, jestem zaszczycony. Jestem super magicznym królem lwem wszystkiego!
<laughs> Bo księżniczka Kokolina! <laughs>
Cześć! Przebieraliśmy się razem z Koko i Flopem. Byłem królem, więc potrzebowałem korony. Niestety była tylko jedna. Księżniczka Kokolina też chciała ją mieć. Wyrywaliśmy ją sobie i korona pękła. Ozdoby się rozsypały wszędzie. Nie dało się jej naprawić. Było nam bardzo przykro. Ale podzieliliśmy się ozdobami i Flop zrobił dla nas piękne korony z papieru.
Przebieranie się to wielka rzecz, Bing.
Jestem super magicznym królem lwem!